Uważa się, że Dora ma Downa, a także ma wodogłowie, co wyjaśnia jej wyjątkowo dużą głowę. Uważa się również, że Dora mówi 3 razy głośniej niż inne postacie z serialu, z powodu jej upośledzenia umysłowego. Cierpi także na klasyczne ADHD, dlatego nie pamięta, co mapa powiedziała jej 3 razy. Buty są w rzeczywistości jej przewodnikiem, a żółta bransoletka na nadgarstku Dory jest w rzeczywistości urządzeniem śledzącym, które posłużyłoby jako sposób na znalezienie jej, gdyby kiedykolwiek się zgubiła. Można również powiedzieć, że Dora została osierocona przez rodziców i zabrana przez kartel. W serialu rodzice Dory rzadko się pojawiają, a poza tym, który rodzic zostawiłby swojego czterolatka w spokoju i pozwoliłby oddalić się tak daleko od domu. Kartel wchodzi w grę, ponieważ można sądzić, że rodzice Dory byli narkomanami, którzy kupowali od różnych członków kartelu i zesprzedawali Dorę kartelowi za ostatnie narkotyki, które kiedyś przedawkowali. To również wyjaśniałoby, dlaczego tak często widzimy Dorę na zewnątrz. Teoretycznie. Wkrótce po tym, jak jej rodzice zostawili Dorę na śmierć na ulicy, mała Dora uciekła z kartelu i od tego czasu jest w biegu. Mapa, którą ma ostatecznie doprowadzić ją ma do bezpiecznego miejsca. Ale ponieważ ma 4 lata, Dora nie umie czytać mapy, która pyta ją, dokąd się udać. Aby poradzić sobie z okrutną stratą rodziców, której była świadkiem, stała się codziennym użytkownikiem heroiny i okazjonalnego LSD. Odkrywcza część jej imienia nawiązuje do gotowości do eksploracji wszelkiego rodzaju narkotyków. Można zauważyć, że Dora cierpi na schizofrenię lub otępienie o wczesnym początku. W każdym odcinku rozmawia z publicznością, której nie ma w uniwersum serialu. Publiczność mogła być częścią halucynacji, że jest gwiazdą własnego show. Boots, jej mały pomocnik, rozmawia z nią i współdziała z nią jak człowiek, ponieważ małpy nie potrafią mówić i zachowywać się dokładnie tak jak człowiek. Może to być kolejne złudzenie Dory. Dora myśli, że wędruje po świecie, ale jest w swoim własnym świecie fantazji, który wymyśliła. W innym odcinku twierdzi, że widzi Afrykę ze swojego meksykańskiego domu. W rzeczywistości Afryka byłaby zbyt daleko, by mogła to zobaczyć. Może to oznaczać, że ma problemy z dostrzeżeniem względnej długości obiektów i wyobraża sobie Afrykę na podstawie wcześniej przetworzonych informacji. Przedstawia się w każdym odcinku, chociaż już wcześniej spotkała się z publicznością. Możliwe, że ma schizofrenię lub demencję, a wszystko w serialu to tylko fantazja, wymyślona w jej głowie. Dora również zaczyna się od D, a demencja zaczyna się również od D. Boots jest w rzeczywistości jej kuratorem zwolnienia warunkowego i próbuje wyciągnąć ją z czarnej kanadyjskiej mafii i włączy do programu ochrony świadków.
To jedna z najciekawszych i najbardziej wiarygodnych teorii stwierdza, że Dora to właściwie gra komputerowa, a nie program telewizyjny. Po pierwsze, we wstępie do sezonu pierwszego i drugiego jest scena, która pokazuje kamerę poruszającą się przez pusty pokój na ekran komputera. To dlatego, że wszyscy dawno umarli, a Dora niegdyś była postacią z gier wideo, zyskała wrażliwość wraz ze wszystkimi innymi postaciami. Do tego dochodzi fakt, że żądliwy stary troll zawsze prosi Dorę o rozwiązanie jego zagadek. Podobnie gry komputerowe wymagają od gracza wykonania określonego zadania, aby wejść do nowego obszaru. Potem jest najbardziej pamiętna część kursor. Za każdym razem, gdy Dora prosi publiczność o znalezienie obiektu, niebieska strzałka wskazuje na obiekt, zapala się i wydaje krótki dźwięk. Podobny do tego, jak działa kursor myszy. Dzieje się tak, ponieważ sam komputer, a nie tylko zapisane w nim pliki ożyły.